Ja słyszałem, że jesteś D J-em i się rozwijasz jako D J i tak zdradź może, jaką muzykę słuchasz i skąd w ogóle ta pasja?
Muzyka była ze mną od zawsze. Generalnie uważam, że bez muzyki świat byłby totalnie szary i wiele od, od muzyki zależy, w jakim humorze może być człowiek. I owszem, jestem D J-em praktycznie w każdej szatni, w której byłem. W tej również. Muzyka, jeśli chodzi o repertuar, to ciężko mi wymienić jeden, bo naprawdę po muzykę spokojną, po polski rap zagraniczny, muzykę, może powiedzieć, wakacyjną, jest wszystko, znajdzie się wszystko dla każdego, więc każdy jest zadowolony i gdzieś tam dopuszcza mnie do tego głośnika w szatni.
Ale jak wchodzisz do szatni po zwycięstwie oczywiście, to chwytasz za głośnik i puszczasz tę muzykę. I kto co słucha?
Oczywiście, tak samo.
Zdradź tajemnicę szatni.
W disco polo wydaje mi się, że w każdej szatni albo jakieś stare takie klimaty, powiedzmy, które gdzieś tam wprawiają nas w dobry humor, dobre nastawienie, to, to każda szatnia tego słucha.
Mhm.
Wydaje mi się, że teraz takim, można powiedzieć, hitem jest Bungee Tak to lata.